Dzień dobry, moi kochani. To będzie piękny dzień. Piękny jak mój odrost. Ogromny. Słuchajcie, dwie sprawy. Po pierwsze, nie będziemy kraść tej palmy o 6 rano. Nie wiem, po co się obudziłam o takiej godzinie, zwłaszcza że musicie wiedzieć, że tu się robi jasno dopiero po 7. Zachód Europy, wiecie, położenie geograficzne ma znaczenie. Po prostu pojedziemy i utniemy sobie liścia, nie? To nie jest nielegalne. A druga sprawa, słuchajcie, moi drodzy, polecam czytanie ze zrozumieniem. Ja rozumiem, że polityka zawsze budzi ogromne emocje, ale to ta storka tam 3 storki wcześniej, przeczytajcie ją dokładnie. Tam jest napisane posłuchaj, pomyśl, zagłosuj. Tam nie jest napisane, na kogo wy macie głosować. I ja w politykę nie będę się nigdy angażować. Ja bym chciała tylko, żeby ludzie skorzystali ze swojego konstytucyjnego prawa do głosowania i żeby zagłosowali. Rejku, mam dla ciebie zaraz po przebudzeniu bardzo złą wiadomość. I mówię teraz całkiem serio. Okazało się, że ucięcie liścia jest nielegalne. Ale zebranie liścia, który leży, już jest legalne. Chyba że, sprawdziłam to z czatem GPT, chyba że jest to park przyrody, a raczej ta góra ze śmietnikiem nie jest parkiem przyrody, albo terenem chronionym i tak dalej. Ale jeśli liść leży, możemy go zabrać.
Dobra. Życie na krawędzi.
Tak? Będzie szaber?
Życie.
Zobaczcie, kiedy jest słodki zaraz po przebudzeniu. Taki jest moim ryjkiem, moją mordką z rana. Chcesz coś jeszcze powiedzieć?
Nie.
No zobaczcie, co za przypadek, prawda, Pawciu? Jedziemy drogą, jedziemy, a tam leżą liście palmy.
Tak.
No to wzięliśmy je, no po co mają leżeć? Bo jak coś leży, to można sobie zabrać. Wycinać, pamiętajcie, nie wolno, ale jak leży, jedziemy jeszcze poszukać, może, bo widzieliśmy, że służby...
Może jeszcze coś gdzieś leży.
<laughs> Właśnie to chcę powiedzieć, bo widzieliśmy, że służby właśnie porządkują. Och ty! Że służby właśnie porządkują tutaj ulicę, to może jeszcze coś leży, bo przydałoby nam się więcej. No i słuchajcie, wystarczy trochę poszukać i mamy tutaj i gałązki, i palmy. Prawda, Pawciu?
Tak.
Polecamy wam, jeśli chcecie coś, po prostu tego poszukać. Nie wiem w ogóle, jak możecie do nas pisać, że w ogóle nam nie wierzycie, że to znaleźliśmy na ulicy. Paweł, oni nam nie wierzą. Bez sensu.
Ja sobie też trochę nie wierzę czasami.
Cicho bądź, zawsze wierzymy w siebie. O, jaki ładny kaktus u sąsiada. Słuchajcie, za chwilę Paweł na swoim Instagramie, więc wbijajcie do niego. Pokażę wam, jak z liści zrobić sztukę, a
Z liści, które upadły.
tak, ze znalezionych liści, które upadły. A potem ja wam pokażę, albo nie, też Pawciu. U Pawcia dzisiaj będzie content dekoratorski. Pokażę wam też wabi-sabi, my tak na to mówimy, Pokażę Wam wabi-sabi z patyczków. Także jeżeli ktoś jest ciekawy, jak można sobie za 0 złotych ze znalezionych rzeczy biodegradowalnych urządzić
Może wrzucę też rolkę w końcu z lampki.
dekoracje, to Baryły zapraszam. Dopiero jestem w połowie trzeciego krzesła i mi się, słuchajcie, papier kończy. Ja jestem oszczędnisią, ja oszczędzam ten papier. Ale to krzesło, przez to, że ma tutaj takie wąziutkie szczebeleczki i przez to, że jakieś dwa takie małe robaczki mnie tu gryzą, w dodatku na nie jestem uczulona. Ostatnio mi tak ręka spuchła, że aż moja kochana doktor Nalewczyńska musiała mnie ratować, bo tutaj na ręce, o tu gdzie mój brat ma oko, wygląda, jakby mi wyrosła mandarynka. No, więc u mnie nic ciekawego, szlifuję, ale Baryła podobno robi sztukę, więc... Robisz tą sztukę?
Robię!
Robi. Zaraz będzie u niego.
Chciałem wam zrobić rolkę z tego, jak skręcam lampę z wazonu. I nie zrobiłem, bo jak zwykle zrobiłem do tego złe materiały. Więc wam nie pokażę, albo pokażę wam, albo nie, nic wam nie pokażę. A teraz spróbuję zrobić ten dekor z kwiatka, którego teoretycznie się nie da zrobić, mam złą ramkę, więc oglądajcie! Może coś z tego wyjdzie.
No i jaki masz na to pomysł?
Taki.
A, że to tak przejdzie sobie, ale tak na równo chcesz powiesić, czy na nierówno?
Nie no, właśnie nierówno.
Ale zajebiście to wygląda. Tylko trzeba ładnie wygładzić te, wiesz co?
Trzeba to wyciąć.
Wyszczotkować je też, zanim je...
Zobaczymy, czy to nie będzie parować pod spodem, bo to jest jednak żywe.
Ja spokojnie ususzy się. Miejmy nadzieję, że ładnie. No i co wy o tym myślicie? Zrobimy wam tu sondę. Zrobimy im tu sondę?
Zrób sondę. Zrobimy sondę i zobaczymy.
Sondę jak sondę.
Zobaczymy sondę i tak wam nie ufam.
Będą zachwyceni.
I tak wam nie ufam. Zrobię po swojemu.
Będą zachwyceni, bo ja jestem zachwycona, a ja jestem bardzo wymagająca.
Jeszcze wam nie pokażę obrazków, które zrobiłem, bo muszę je przywiesić, a tak to nie ma żadnego sensu. Ale pokażę wam, bo właśnie będę przycinał fragment naszej roletki, którą powiesimy tutaj, żeby zasłonić ten brzydki element. Mamy tu taki schowek na różne rzeczy i żeby to zasłonić, stwierdziliśmy, że taka zasłonka będzie trochę vintage. Zasłoni to, a przy tym nie jest to duża inwestycja, bo taki systemik, który kupiłem tutaj w Hiszpanii, kosztował 3,5 euro, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Kupiliśmy też pościel, z której zrobimy tą zasłonkę. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
I mamy tutaj już założony, bo to jest karnisz, mini karnisz do zasłonki.
Już się przygrzała wątróbka.
I już się przygrzała wątróbka, więc wybaczcie, ale nie mam dla was czasu, bo są priorytety.